Od sobotniego poranka świat żyje zmasowanym atakiem rakietowym na Izrael. Według różnych szacunków spadło od dwóch do pięciu tysięcy rakiet. Media donoszą, że ataku dokonało ugrupowanie Hamas. To wydarzenie szokuje tym bardziej, że wszyscy myśleliśmy, iż państwo Izrael ma najlepszą obronę przed rakietami. Ale ich słynna żelazna kopuła nie zadziałała przy takiej ilości wystrzelonych pocisków. Zastanawia też to, że uchodzące za najlepsze na świecie izraelskie służby w tym wypadku zostały totalnie zaskoczone, podobnie jak izraelska armia. Od wielu tygodni setki demonstrantów ładunkami wybuchowymi atakowało płot i mur rozdzielający strefę Gazy od Izraela. Prawdopodobnie te działania brygad chaosu miało przyzwyczaić Izraelczyków do tego rodzaju zdarzeń i uśpić ich czujność. Trik zadziałał. Dobrze zorganizowane grupy, a czasem całe kolumny w samochodach zaczęły atakować i zajmować miejscowości i kibuce wokół strefy Gazy. Napastnicy zajęli nawet kwaterę dywizji Gazy, później odbitą przez Izraelczyków po wielogodzinnej bitwie. Chaos za liniami obrony Izraela pogłębili uzbrojeni paralotniarze wlatujący na zaplecze. W kilku miejscach najprawdopodobniej popełniono zbrodnie. Do internetu trafiły nagrania pokazujące seniorów zamordowanych na przystanku autobusowym czy zastrzelonych mieszkańców w kibucu. Równocześnie do strefy Gazy zaczęły docierać pierwsze zdobyte na Izraelczykach pojazdy wojskowe, ale także liczni jeńcy i uprowadzeni cywile. Izraelczycy byli w szoku, a skala zaskoczenia szybko została porównana do tego, co niemal dokładnie pięćdziesiąt lat wcześniej wydarzyło się na wzgórzach Golan i półwyspie Synaj. Wtedy armie Syrii i Egiptu całkowicie zaskoczyły Izrael, rozpoczynając wojnę Jom Kippur. Atak dokonano z morza, powietrza i lądu. Jak mówi doktor Wojciech Szewko, ekspert Narodowego Centrum Studiów Strategicznych do spraw Bliskiego Wschodu, w rozmowie z Piotrem Zychowiczem na kanale Historia Realna, taki atak nie mógł być utrzymany w całkowitej tajemnicy, a to, że do niego doszło na taką skalę, świadczy o wielkiej kompromitacji izraelskich służb.
To jest również, no to był atak, który nie mógł być przygotowany w tajemnicy. To są zaangażowane tysiące ludzi po stronie brygad Kassam. Ja widziałem teraz, jest bardzo dużo filmów, które Kassam, zresztą nie tylko brygady Kassam, też Hezbollah publikuje, Ludowy Front Wyzwolenia Palestyny, brygady Kassam na zachodnim brzegu. No niestety te filmiki nie nadają się do wrzucania, bo to jest, jakbyśmy je pokazali, to YouTube natychmiast zbanuje, zshadowuje, nie wiem, zakopie pod płotem kanał, w związku z tym tego nie można pokazywać. Zresztą tak samo na Twitterze jest od paru dni w ogóle shadow ban, taki w ogóle na jakiekolwiek informacje z Palestyny. Natomiast no to, co się tam dzieje, to jest przede wszystkim również wielka kompromitacja armii. To są, jest zdobyta, zdobyta kwatera główna, prawda, czyli sztab dywizji dywizji Gazy. To są zdobyte liczne czołgi, tam jest przynajmniej trzy te Merkawy można naliczyć. Znaczy te zdjęcia, jak sobie zobaczymy, to są jednak różne czołgi w różnych miejscach. To są zdobyta, zdobyte bazy wojskowe, gdzie Kassam pokazuje zabitych izraelskich żołnierzy. Tak jakbyśmy takich policzyli, to tam jest ich przynajmniej kilkunastu, nawet być może kilkudziesięciu i kolejne filmy się pojawiają z kolejnych lokalizacji. Bo tak jak mówię, no bo to nie jest jakiś zamach, to nie jest pięciu, pięciu facetów, którzy z kałasznikowami gdzieś tam, prawda, czy nawet z pasami Szahida gdzieś przeniknęli, prawda, to takie, takie zamachy są nie do zatrzymania, to jest wielka operacja wojskowa i widać wyraźnie na tych również zdjęciach, gdzie w tych bazach wojskowych przy granicy część z tych żołnierzy została po prostu zabita gdzieś tam w środku koszar, czyli oni, no nie było stanu alertu żadnego, stanu alarmu, bo wiadomo, że przecież byliby wtedy no, na zewnątrz, prawda, mieliby broń ze sobą, a wielu widać, prawda, że są po prostu nieuzbrojeni, więc
No tak. O mój Boże. Mało tego, w piżamach, w piżamach. Nie wiem, czy...
w piżamach tak jest właśnie, albo, albo właśnie gdzieś tam jakimś podstawowym wyposażeniem, więc to jest całkowite zaskoczenie. No i to właśnie to jest też pytanie o to, i to jest pytanie już do, już, które na pewno w Izraelu padnie, jak to się wszystko, wszystko zakończy, za odpowiedzialność, ponieważ odpowiedzialnym za bezpieczeństwo jest minister Ben-Gwir.
Ofiary są liczone w setkach, natomiast o tym, ile i jakie straty są po stronie izraelskiej armii, opinia publiczna się nie dowie, dlatego że, jak podkreśla doktor Szewko, w Izraelu obowiązuje cenzura wojskowa i takie informacje nie pojawiają się w mediach. Izraelski Gabinet Bezpieczeństwa podał oficjalnie, że kraj jest w stanie wojny. Armia izraelska ewakuuje tysiące osób z miejscowości położonych przy granicy ze strefą Gazy. W odpowiedzi na atak Hamasu Izrael zaatakował czterysta dwadzieścia sześć celów w strefie Gazy. Palestyńskie Ministerstwo Zdrowia podało, że w izraelskich atakach zginęło co najmniej trzysta trzynaście osób, a ponad dwa tysiące odniosło obrażenia. Wydaje się, że Izrael srogo się zemści na palestyńskich organizacjach bojowych. Warto więc postawić pytanie, dlaczego Hamas naraził Palestynę na tragedię, która będzie wspominana przez pokolenia. Odpowiedzią może być to, że atakujący wyczuli dogodny moment. Izrael ma poważne problemy wewnętrzne. Ludzie wychodzą na ulicę, a ze strony armii słychać coraz większe głosy sprzeciwu wobec obecnej władzy Benjamina Netanyahu. Niektórzy liderzy wojskowi Hamasu mówią, że to wielka zemsta za lata antypalestyńskich działań Izraela oraz odpowiedź na akcje żydowskich radykałów w świętych miejscach islamu w Jerozolimie. Można do tego dodać frustrację Palestyńczyków związaną z oddalaniem się wizji powstania państwa palestyńskiego istniejącego obok żydowskiego i tradycyjną dla Hamasu chęć siania strachu w społeczeństwie izraelskim. Należy też zauważyć prowokacyjne działania Izraelczyków. Zgodnie z izraelskim prawem wstęp do jakiejkolwiek części meczetu Al-Aqsa jest zabroniony dla Żydów ze względu na sakralny charakter tego miejsca.
Jednak od niedzieli tysiące osadników odbywało tam prowokacyjne wycieczki. W odpowiedzi na wezwanie nacjonalistycznych grup żydowskich i z okazji żydowskiego święta Sukot, które rozpoczęło się dwudziestego dziewiątego września i trwało do piątku. Turecka agencja prasowa Anadolu przekazała, że izraelska policja uniemożliwiła młodym Palestyńczykom wejście do meczetu podczas żydowskich wycieczek. Przeprowadzony zmasowany atak na Izrael najprawdopodobniej jest także sygnałem dla tych, którzy chcą normalizacji stosunków z Izraelem, jak na przykład Arabia Saudyjska. Kraj ten w ostatnim czasie normalizuje stosunki z wieloma krajami regionu, z Syrią i Katarem. Do tego kraj zwiększał swoje zaangażowanie w procesy pokojowe, między innymi w Jemenie. Saudowie działali też w Palestynie i na rzecz Palestyny. Z Izraelem łączyło ich jednak wspólne zagrożenie ze strony Iranu. I nie jest tajemnicą, że Arabia Saudyjska jest odbiorcą na przykład izraelskich technologii wywiadowczych. Ta współpraca rozwija się od lat. Stawką w tych relacjach zawsze było oficjalne uznanie Izraela.